Bosak kłóci się z Lubecką o socjal dla wschodnich sąsiadów. Czyje zdanie popierasz?
Wspominał pan o tym, że Rafał Trzaskowski wystąpił z tym postulatem, żeby ograniczyć 800+ dla migrantów, no w tym dla Ukraińców. To rozumiem, że miód na wasze serce.
On rzucił hasełko. On rzucił hasełko, a nie wystąpił z postulatem. Z postulatem to wystąpiliśmy my, składając projekt ustawy do Sejmu.
Niech będzie, że rzucił hasełko, tylko że z badania NBP wynika z listopada ubiegłego roku, że głównym źródłem utrzymania Ukraińców w Polsce jest praca.
Świetnie. No czyli nie ma problemu.
No właśnie.
Czyli możemy wprowadzić naszą ustawę w życie i nie ma problemu, tak?
A Polski Instytut Ekonomiczny podaje, że 65% uchodźców wojennych w Polsce pracuje. I to jest najwyższy wskaźnik ze wszystkich krajów OECD.
I super, i super. I dlatego należy ograniczyć wszelki bezwarunkowy socjal dla imigrantów. Nie możemy być państwem docelowym dla imigracji socjalnej. Nie możemy, nie powinniśmy. Absolutnie nie wolno tego robić. Staliśmy się państwem docelowym dla turystyki socjalnej i dla turystyki zdrowotnej, dla osób z paszportami ukraińskimi najróżniejszych narodowości, także Rosjan, Gruzinów, najróżniejszych narodowości, które tam mieszkają. Dlatego, że PiS, Platforma, Lewica, PSL przyjęły w poprzedniej kadencji tak zwane specustawy, które dają każdemu z obcym paszportem bez zapłacenia w Polsce.
No ale przecież jeśli chodzi o Ukraińców, no to dobrze, oni tutaj pracują, no.
A nie, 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 nie. To, czemu my jesteśmy przeciwni, to jest przywilej polegający na tym, że ludzie z obcym paszportem są uprzywilejowani ponad Polakami, dlatego że bez zapłacenia ani jednej składki zdrowotnej mają dostęp do wszystkiego. I to trzeba znieść natychmiast. To trzeba znieść natychmiast. Natomiast jeżeli pracują, odprowadzają składki zdrowotne, będą traktowani tak samo jak wszyscy inni cudzoziemcy i obywatele naszego państwa, tego w naszej ustawie nie dotykamy. Dotykamy <clears throat> przywileju, który wprowadził dwa narody na utrzymanie jednego państwa. My nie możemy być drugim Kijowem.